Dzień dobry, za nami mecz szóstej kolejki forBET czwartej ligi. Znicz Biała Piska wygrał z Jeziorakiem Iława siedem do jednego po sześciu golach w drugiej połowie. Będziemy podsumować spotkanie. Poproszę pana Adama Borosa, trenera zespołu gości.
Witam, gratuluję gospodarzom zwycięstwa. No właśnie, dobrze pan zaznaczył, po sześciu bramkach straconych w drugiej połowie. Ciężko pozbierać myśli po, po takim meczu, w którym, w którym się prowadzi jeden zero przez dłuższą część pierwszej połowy. Właściwie przez całą, można powiedzieć. Posypaliśmy się w pewnym momencie jak domek z kart i to jest zastanawiające, bo, bo można mecz przegrać, ale, ale żeby ze skrajności w skrajność popadać i zatrzymać się w miejscu praktycznie tracąc bramki kolejne jedna za drugą, nie, nie, nie wiem, nie wiem jak to się stało, pierwszy raz mam z czymś takim do czynienia. Na pewno, na pewno mieliśmy w naszym wykonaniu oczywiście inna pierwsza połowa, inna druga. Mieliśmy okazję do tego, żeby prowadzić dwa jeden kolejny raz, bo w ostatnim meczu było podobnie. Nie, nie zdobyliśmy tej bramki, która mogła się okazać ważna, jeżeli nie kluczowa. Wyszliśmy uśpieni, jacyś tacy nieprzygotowani na drugą połowę, dostaliśmy w przeciągu kilku minut bramki i, no i, i najgorsze jest to, co powiedziałem wcześniej, że stanęliśmy, zatrzymaliśmy się w miejscu, przeciwnik dokładał kolejne. Równie dobrze mogło być jeszcze, jeszcze wyżej. To jest zastanawiające. No i ogólnie, jak można rozegrać na dwóch różnych poziomach dwie połowy w tym samym meczu, to mnie zastanawia. Nie wiem, ale to jest nasz wewnętrzny problem. Myślę, że z perspektywy całego meczu oczywiście jak najbardziej zasłużone zwycięstwo gospodarzy. Ale ten wynik mógł być zupełnie inny, ale nie jest. I, i trzeba się z tego pozbierać, bo można, mówię, można przegrać, ale po, po tak wysokim wyniku pewnie będzie ciężko się pozbierać psychicznie. Dziękuję.
Dziękuję. Trener Przemek Karpiński.
Dziękuję za gratulacje. <clears throat> No tak jak trener tu powiedział, dwa oblicza, dwie połowy. Pierwsza w naszym wykonaniu taka dosyć nerwowa. Wynikało to pewnie z tego, że straciliśmy tą bramkę na jeden zero, co, co gdzieś tydzień temu też miało miejsce, ale szybko odpowiedzieliśmy tutaj, no niestety z każdą minutą, kiedy nie, nie wyrównaliśmy, było troszeczkę nerwowości, to było widać. No ale tak czasem też bywa, też Często, często zawodnikom powtarzam, że nie zawsze będzie tak, że przeciwnika czy szybko strzeli, zdobędziemy bramkę, sobie ustawimy mecz, czasem będzie w drugą stronę i trzeba sobie z tym radzić. Jeżeli chcemy być poważną drużyną, no to musimy sobie z takimi rzeczami radzić. No i koniec końców w efekcie myślę, że ta bramka na jeden jeden w czterdziestej czwartej bodajże minucie chyba przed przerwą, no to na pewno nam sporo pomogła, bo, bo, bo drugą połowę praktycznie zaczynaliśmy od, od jeden jeden, także a druga połowa, no to już wiadomo, no gdzieś tam już troszeczkę spokoju tego się wdało, szybko strzelona bramka, która też pewnie z pewnością podcięła trochę skrzydła gościom, i, i, a później już wiadomo, zawodnicy złapali więcej tego luzu, już no, wszędzie często tak jest, że zaczyna więcej wychodzić, nagle wszystko to, co wcześniej nie wychodziło, staje się prostsze. Cieszymy się ze zwycięstwa, bo, bo, bo wiadomo, w każdym meczu gramy o zwycięstwo. Cieszy też fakt jakości, jaką dają nam zawodnicy, którzy wchodzą. Dzisiaj praktycznie każdy zawodnik, który wszedł, dołożył swoją cegiełkę w postaci gola, ale także i dobrej gry. Także z tego się trzeba cieszyć. Pracujemy na treningach, każdy z nich walczy o, o, o miejsce w wyjściowej jedenastce i, i w tym kierunku idziemy. Także trenerowi tu życzę Jeziorakowi powodzenia, bo z pewnością jest to drużyna, która zasługuje na lepsze miejsce niż obecnie w tabeli. A my pracujemy dalej i czekamy już na kolejny mecz pucharowy, a później ligowy. Dziękuję.